Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, wracamy do tematu tej żółtej butelki. Tamta butelka została przekazana panu jednemu z posłów, który ma coś z tym zrobić. To jest odzwierciedlenie takiej samej butelki, którą miałem ze sobą w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, a na Komisji Sejmowej Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a dotyczącej tuczu nakładczego w Polsce. Proszę Państwa, mamy do czynienia z masowym mordowaniem Polaków. U nas naprawdę nie funkcjonuje w żaden sposób żadna kontrola, jeśli chodzi o hodowlę zwierząt. Cześć, witam Julian. Mam prośbę, jak możecie, żebyście robili dalej e, transmisję na żywo, upubliczniali, żeby to szło, żebyście się Państwo dowiedzieli. Każdy idąc do restauracji, spożywając kotlecik schabowy, jutro jest niedziela, kurczaczka, e, spożywając indyka, spożywając, e, proszę Państwa, mięso wołowe, może się napotkać na tego typu lek. Poniżej e, dzisiaj opublikowałem trzy zdjęcia z opinii biegłego lekarza weteryna, biegłego sądowego, który, cześć Normi, który, proszę Państwa, wydał opinię w zakresie i przebadano przez Instytut Leków tą butelkę. W tej sprawie zostali oskarżeni rolnicy, proszę Państwa, za podawanie i wprowadzanie leków do obrotu w tuczu nakładczym. Jak wygląda sprawa tuczu nakładczego na terenie Rzeczypospolitej Polskiej? Mam szereg umów, e, z, które przesłałem też do U O K I K u, ale szereg innych jeszcze ciekawych dokumentów, proszę Państwa, które w powyższej sprawie dostaję. Pokazuję, ten lek jest przebadany, Państwo macie u mnie na stronie opinię biegłego. Lek, a w szczególności zabezpieczono dwadzieścia leków, proszę Państwa, u tego rolnika. To ten rolnik powiadomił, który dzisiaj jest oskarżony, powiadomił głównego lekarza weterynarii, to weterynaria zabezpieczyła te leki i proszę Państwa, te leki dostarczała firma paszowa współpracująca z firmą, która dostarcza trzodę chlewną na teren Rzeczypospolitej Polskiej z Danii, z miejsca zbiórki. Z chwilą, kiedy, proszę Państwa, to trafia do Polski i podawane jest zwierzętom,